Ogólnie sytuacja jest taka, że są cztery wtryski, które się parują według sondy, więc warto też wziąć to pod uwagę, że to nie jest projekt za 45 tysięcy złotych, tak? Tylko to jest projekt, który po prostu miał być dosyć tani do wrażeń z jazdy.
A Excela robiłeś? 500 zł?
Tak.
Oj! O nie! Nie!
Kto ma gaśnicę jak coś?
Ogień? Zrób sobie jesa w turbo, mówili. Będzie fajnie, mówili. E36. O, rewersowa łapka, korbka.
Nie no, ogólnie to jest super samochód.
Dziwię się, że nie w penitki.
Ja tylko serduszka. Pa jaka jest ta fikuśna podsufitka.
O kurwa, jak to się... Co?
No to już było takie, to już poprzedni właściciel zrobił.
Wow! Od kiedy zegary są białe?
On przerobił sobie. Poprzedni właściciel.
Tuner. Ej, całe wnętrze na biało.
Fajny, fajny.
Pierwszy raz widzę w BMW coś takiego.
No fajny, fajny pomysł ogólnie.
Fajnie, fajnie.
I w ogóle mega fajnie się prowadzi, jest tak płynny i przewidywalny.
Aż obrotomierz płonie.
A jak? Przeładowało?
Brzmi najlepiej, no po prostu bez blow-offa jest lepiej. A czy to jest jakoś gorzej? To jest jakoś niebezpieczne i dla silnika? Jak to jest?
No z tego co wiem, no nie mam doświadczenia, bo nigdy nie miałem auta z turbo, ale z tego co wiem, to turbina się szybciej zużywa.
Ona jest malutka chyba.
Tak, i nie jest droga.
Ile kosztowała?
500 zł, bo to używa.
Serio?
No tak, to jest używana turbina.
To jest... O fuck.
Tak.
500 zł?
Tak, no.
Ale proszę pana, czemu klima jest włączona? Przecież to mniej mocy.
Nie, ona i tak nie działa.
A.
Chyba kompresora nie ma.
Oj! O nie! Nie! Nie!
Nie, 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 nie.
Tak, kto ma gaśnicę jak coś?
No, to było z wydechu. Stracił zapłon i z wydechu to było. To bardziej zjadł olej.
I tak niedobrze. Ogień jest.
Ogień?
Gaśnicę, jazda, jazda, jazda!
Macie jeszcze?
Rozjebana, dawaj kolejną, dawaj kolejną.
Czekaj, ale przecież hola, przecież nie mam ognia, spokojnie.
Ale zaraz może się kot zacząć jarać.
No dobrze, był, ale nie ma.
<coughs> Odejdźcie, tu jedno. Wydaje mi się, że spływ wyjebał.
Weźcie może stąd, weźcie samochód w ogóle zepchnijmy, co?
Tak.
Na legalne miejsce, w sensie parkingowe. Pamiętajcie, że jak stoicie swoim wojownikiem w miejscu do tego dozwolonym, to w razie przyjazdu mundurowych nie macie stresu, że wam go scholują. Bo nie mogą.
Nie podchodźcie, jakby pierdolnęła chłodnica się coś.
A przegrzał się?
Nie, temperaturę miał normalną.
Kluczyk daj mu.
Kluczyk daj, żeby skręcało.
Dobra. No. Jak tam, Karola? Dalej chcesz turbo?
Mój zapał delikatnie opadł.
Zrób sobie jesa w turbo, mówili. Będzie fajnie, mówili. Ej, po co jedziecie tym autem do innych aut?
Rozi, ostatnia przejażdżka.
No, <laughs> nie mów tak. Ojej. Ogólnie to są dopiero testy, co nie? To są testy. To są choroby wieku dziecięcego.
Sprawdzasz, czy jebnie, czy nie jebnie.
Tak.
A widziałeś w ogóle, jaki płomień wystrzelił tutaj?
Nie, ja widziałem dym.
Byłeś tam, a tutaj takim płomieniem,
No, żygnęło tutaj dobrym ogniem.
Tak?
ogromnym płomieniem z rury.
Okej. Z rury.
Tak, z rury.
Czy mamut poczułeś jakąś inną pracę silnika?
Nie.
Nie. To dziwne.
Tylko pytanie, skąd wyjebało olej?
Z silnika.
No shit, Sherlock.
Do góry sipnęło.
No. Do góry całe sipnęło. Tak jakby to.
Wejdź bliżej na te węże, bo one są najbardziej...
Tak, ale tutaj jakby nie ma nic, nie?
Stąd jakby nie, to bardziej jakby stąd coś poleciało.
Ale ja patrzę... Tam jakby kolektor był ujebany. Na pierwszym cylindrze.
Ale tak do góry by wystrzeliło?
Możesz kurwa, ile sprzątania pod maską będzie.
Wiedziesz na Karchera.
Brake cleaner.
Nie, olej jest.
Nie, no raczej dużo go nie wyjebało, nie?
Pytanie, ja po prostu nie przegrzałem tego oleju. No ale raczej bez przesady, no nie jeździłem tego w chuj, kurwa.
Bez przesady, ty ledwo zrobiłeś z 5 okrążeń i to nie w miejscu du, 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 du.
Tak.
Jeśli to jest...
Nie no, jest od chuja, zajebiście, czyli silnik raczej nie jest zajebany.
Raczej nie.
Dobra, weź to odpal. Ja patrzę, czy zodmy
Ta.
Dawaj.
napier...
To nie ma kompresji już.
Jezu, czemu od razu tak, że kompresji nie ma? To, że ciężko pali, to może mieć miliard rzeczy. Na pewno wszystkie nie chodzą. I ciężko się oddycha. Pytanie, czy mamy linkę i takie tam?
Nie.
Nie mamy linki.
Na wszystko się przygotowałem, ale nie myślałem, że to tak wyjebie.
<laughs> Na wszystko się przygotowałem, ale akurat na holowanie nie.
Pneumat mam. Kurwa, deseczki wziąłem. Dwie gaśnice wziąłem, ale myślałem, że coś wyjebie.
Gratulacje, Mateusz. Ale jak jechałeś, no to fajnie się nam. Ty dwują czy tróją latałeś?
Nie wiem, nawet czy działa, ale...
Dwują. Dwują.
No to konkret.
No dobra, tylko konkret, ciekawe ile kosztował ten konkret, kurwa.
No to mega szybko.
<laughs> A cóż to tutaj stoi? Już uprzedzam wasze domysły. Nie, nie kupiłem tego samochodu oraz nie, mamut nie siedzi u mnie w domu. Ten samochód tutaj jest, ponieważ wynikł jakiś kolejny problem i wczoraj mamut go tutaj podrzucił. Ogólnie jest pół roku później od tego, co przed chwilą widzieliście. O nie! Auto ma już na pokładzie <laughs> trzeci silnik, nadal jedno turbo. A dlaczego tak się stało? Zapytamy samego właściciela, bo pojawiła się kolejna usterka i jutro będzie z nią walczył. Także teleportacja. Dzień dobry. Co się stało? Czemu to tu zaparkowało?
No bo prąd straciło.
Ale co, jechałeś nagle?
No nie wiem, no kopałem tak opór. I zrobiło puch. No i nie działa.
Są tropy?
Albo gdzieś jest zwarcie i gdzieś jakiś kabel gdzieś się zespawał do budy. A drugą opcją jest taka, że akumulator się popsuł, albo coś z alternatorem, no bo...
Albo zmieniałeś akumulator?
Tak, no.
Bo to jest nowy.
To jest nowy, no. I to jest najdziwniejsze z tego wszystkiego.
Okej. A masz jakieś narzędzia? Znasz się na tym?
Nie. Ja tak sobie przyszedłem popatrzeć. Mój kolega jedzie i będziemy coś zaraz kombinować, no bo on ogarnia takie rzeczy.
A few moments later.
Zero.
Ale takie zero, że jest zjebany akumulator, czy takie zero, że do naładowania?
Wydaje mi się, że jest zjebany, bo jak nie podpinasz niczego, to pokazuje 12.
No dobra, no to trzeba go zmienić.
Jak wiemy, pieniądz oszczędzony to pieniądz zarobiony. Więc wbijaj w link, który zostawiam Ci na dole w opisie tego filmu i sprawdź na porównywarce ubezpieczeń Mubi, czy przypadkiem nie przepłacasz za OC w swoim samochodzie.
Dobra, czekaj chwilę, bo tu jest chyba pewien problem.
Jaki?
Oho, jest problem.
Co?
Nie jestem pewien, czy plus nie dotyka kolektora dolotowego na rozruszniku.
To jest pewien problem, a jak to widzisz, gdzie to jest? I jakby to miało w ogóle działać, skoro silnik się nie rusza?
To jest dobre pytanie.
Okej. Jeśli cena, którą zobaczyłeś, średnio cię satysfakcjonuje, to pamiętaj, że za dwie pierwsze wykupione polisy w Mubi dostajesz po 100 zł z powrotem na swoje konto. No, tak, widać nadpaloną izolację. To jest dobry trop. <laughs> A może chciałbyś w ogóle OC za darmolka? Nie ma problemu, bo gdy wykupisz sobie pierwszą polisę OC w Mubi, to generuje ci się link dokładnie taki jak mój na dole w opisie tego filmu, dzięki któremu to ty możesz zarobić nawet do 2000 zł. No, dobrze, że się nie zjarało nic. Bo za każdą osobę, która użyje go do kupienia swojego ubezpieczenia, ty będziesz dostawał po 50 zł na swoje konto.
Jeszcze mam jedną teorię.
No.
Może to się po prostu rozgrzewało i nadtapiało od x czasu.
Tak. Tak.
I po prostu to był ten moment kulminacyjny, że to się przetopiło.
Dokładnie. Tak mogło być. Ale przede wszystkim zrób najpierw rekalkulację, bo może pierwsza cena cię już w pełni zadowoli. Palisz?
Chyba akumulator jest za słaby.
Nie.
Weź zakręć jeszcze raz.
Właśnie. Dobra, mamutek, powiedz mi, co to za gruzik za tobą stoi?
No, kompakt 318 IS Turbo. Kupiłem go... Kurwa.
Drifterzy!
<laughs> Kupiłem go rok temu jakoś. Jak wróciłem z Japonii, bo stwierdziłem, że chcę mieć autko do jazdy na ulicę.
No ale właśnie to jest pytanie ode mnie.
Jest super.
Ty przecież masz cabrio.
No. No jest cabrio takie, no ale cabrio jest jakie jest.
<laughs>
Nie było do końca przemyślane. Jest fajne, bo nie ma dachu.
Luz.
No ale cabrio, no jest trochę bardziej rzucające się w oczy, a ten kompakt mimo wszystko na ten moment nie jest aż tak bardzo, jak być powinno.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown.
No jak przejeżdża, to fakt. W ruchu nie jest taki, że...
Nie, no nie jest taki, że zwraca jakoś mocno na siebie uwagę. Na razie nie miałem żadnego przypału z tym samochodem, więc liczę na to, że będzie szło to w dobrą stronę. No.
No.
Ogólnie przez rok dużo zmieniło się w tym aucie, bo no tak jak widzicie, no teraz ma koła inne, dostał jeszcze oklejkę, no i w międzyczasie dostał turbo, na które bardzo długo czekałem i zawsze chciałem mieć to turbo, no nie? No i jest, tylko że <laughs> jest parę silników później, tak? No ale to ogólnie trzeba często zastanowić się, jaki komputer się kupuje do samochodu i czasami warto poczekać na taki, który jest sprawdzony, niż kupować to, co jest dostępne od zaraz. No. Była taka sytuacja z tym kompem w dużym skrócie, że był kupiony na szybko, bo docelowy, który jest sprawdzony i ziomek mi polecał, nie był na miejscu i nie był dostępny.
A ty jesteś niecierpliwy, jak najszybciej.
Zdarza się, tak?
Tak, to jest twój sposób montażu akumulatora.
Tak. Ale działa.
Nasadka na tryskę.
Tak.
A jaka to nasadka?
A nie wiem nawet. <laughs> Dobrałem w momencie, jak potrzebowałem wyjechać.
Gruzing.
Po prostu chciałem jeździć, a nie czekać na ten samochód nie wiadomo ile. No i wyszło tak, że jakbym poczekał, to bym szybciej jeździł i bym miał jeszcze jeden silnik więcej, więc to jest taka przestroga.
Ja tu chcę zaznaczyć, tak należy robić, że nigdy, szczególnie jeśli turbo wchodzi w grę, a ja słucham ludzi wiele, sam turbo jeszcze nie miałem, to lepiej poczekać, lepiej <laughs> sprawdzić, lepiej kupić tą droższą rzecz niż tak jak Mateuszek, który ma teraz który silnik?
<laughs> No to jest już trzeci.
Do 3 razy sztuka.
Natomiast warto też zaznaczyć, że no niestety to było coś, co było nie do sprawdzenia. Więc po prostu naciąłem się. No i teraz jest docelowy komputer, no i zajebiście jeździ, naprawdę na Superiorze kozacko się nim jeździło, bezawaryjnie. Druga sprawa jest taka, że auto teraz jak wyjeżdża, to działa i jeździ tak, jakbym chciał. No i przede wszystkim ma fajny dźwięk. Natomiast jako treningowa ten kompakt jest po prostu petarda.
Wariat.
Mały, ale wariat, no.
Dobra, jeszcze chciałbym, żebyś bardziej rozwinął problemy z tym silnikiem. Co się stało za pierwszym razem i co się stało za drugim razem?
Znaczy za pierwszym i za drugim razem w sumie stało się jedna i ta sama rzecz, tylko że po prostu tak, tylko jakby redagowanie tej rzeczy nie było proste.
Tak?
Ogólnie sytuacja jest taka, że są cztery wtryski, które się parują. Średnia paliwa, które dostawały jakby cylindry, była ok, według sondy. Natomiast w realnym życiu dwa cylindry dostawały za dużo paliwa, a dwa cylindry za mało i w dwóch przypadkach po prostu popłynął tłok jeden, a później popłynął drugi tłok w drugim silniku. Do gościa wysłałem ten komputer, żeby on go sprawdził. Na emulatorze wyszło, że z komputerem wszystko jest w porządku, no to stwierdziliśmy ok. No ale później, kiedy już posprawdzaliśmy wszystko, posprawdzaliśmy kompresję, ten silnik naprawdę był spoko. No wiadomo, no też nie otwieraliśmy, bo to nie jest otwierany słupek, tak?
Mhm.
Więc warto też wziąć to pod uwagę, że to nie jest projekt za 45 tysięcy złotych, tak? Tylko to jest projekt, który po prostu miał być dosyć tani do wrażeń z jazdy i to na razie spełnia swoją funkcję i jestem zadowolony.
A Excela robiłeś?
Nie.
A mniej więcej? Chociaż pi razy oko?
Nie, no.
Miałeś ISA E36 w poprzednią zimę, w wakacje ile zniknęło pieniędzy?
No.
Nie mówię tu o awariach.
A czy nie, jeżeli chodzi o samo zrobienie tego, powiedzmy licząc tymi słupkami, to i tak wyszło to naprawdę konkretnie, bo za same graty do turbo wychodziło mniej więcej koło ósemki. Doliczyć robociznę ziomka plus te słupki, no to myślę, że z 16-17 poszło, no. Trosze.
Zimowy gruz.
Zimowy gruz, no.
A wysokość?
Wysokość jest świetna, kurde.
<laughs> Jak zawsze.
Ale nie, ale jeżeli chodzi o wysokość, to jest też, myślę, że nie wygląda to tragicznie, nie straszy, a naprawdę dobrze się tym jeździ, da się tym jeździć.
Kompromis.
Wiadomo, że w jakieś bardziej dziurawe drogi, no to są troszeczkę problemy.
Dalej tam Cool and Gangsta?
No ale tak to jest.
Słuchaj, jedziemy na jednym wózku. Wiesz, jakie mam przeprawy z siódemą, to ona też jest doładowana. Ten samochód, wiadomo, jest trochę mniej budżetu, mniej w to weszło, ale jakby turbo, doładowanie według mnie i według tego, co słyszałem, równa się problemy.
Prawda jest taka, że wszystko, co robimy chyba customowego z silnikami, zawsze będzie problematyczne, bo zawsze będą wychodziły inne krzaki.
Tak.
No czemu nie działasz?
Co dalej w planach jest?
Z tym samochodem?
Na przykład.
Zarżnąć go.
<laughs> No to...
A jeżeli chodzi o inne, no to ja czekam, aż zacznie się rozwijać sprawa z JDM-em, którego kupiłem. To będzie fajny temat.
Ale o tym zrobimy inny film. No to cóż, życzę bezawaryjnej jazdy wszystkimi trzema wozami.
Tak jest. Dzięki.